PlayStation jeden to jedna z najbardziej przełomowych konsol kiedykolwiek. Jako jedna z pierwszych wprowadziła graczy konsolowych w świat grafiki trzy D, dając twórcom zupełnie nowe możliwości na przedstawienie swoich przygód. Była zarazem jedną z najlepiej sprzedających się konsol kiedykolwiek, będąc zarazem pierwszą konsolą od Sony. I dzisiaj, z racji trzydziestolecia marki PlayStation, popsujemy ją sobie. Ale spokojnie, wszystko chyba kończy się dobrze. Zapraszam. No ale nim przejdziemy do zabawy lutownicą i pakowaniem chipa w ciemno, przybliżmy sobie sam sprzęt. Otóż, jak wspomniałem, PlayStation jeden miało premierę trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Miało trzydziestodwubitowy procesor o prędkości trzydzieści trzy przecinek osiem megaherca, jeden megabajt pamięci V RAM i całe dwa megabajty pamięci RAM. Tak. Dzisiaj wydaje się to wręcz niedorzeczne, ale była stworzona z myślą dominacji w grafice trzy D. Sprzedała się w ilości ponad stu milionów egzemplarzy, co było oczywistym sygnałem, że gracze na całym świecie są pod niemałym wrażeniem jej możliwości. Nikomu nie przeszkadzał fakt braku filtrowania tekstur, dygoczącej geometrii przez procesor, który nie obsługiwał liczb zmiennoprzecinkowych, czy załamujących się tekstur z powodu braku korekcji perspektywy, z czym największy konkurent PlayStation jeden, czyli Nintendo sześćdziesiąt cztery, nie miał większego problemu. Bo Sony miało dużego asa w rękawie, czyli nośnik C D. Zaryzykowali i wygrali, dając studiom możliwość rozwinięcia skrzydeł w skali swoich produkcji, mając do dyspozycji setki, a w przypadku podzielenia przygody na kilka nośników, tysiące megabajtów przestrzeni do popisów, czego najlepszym przykładem jest oczywiście Final Fantasy siedem od dzisiejszego Square Enix, które od lat tworzyło gry na sprzęty Nintendo. Aby stworzyć swoją najnowszą wtedy przygodę, duszone przez śmieszną w porównaniu do płyt C D pojemność nośników Nintendo sześćdziesiąt cztery, postanowiło zerwać współpracę z Wielkim N i przeniosło się na nowy, nikomu jeszcze nieznany sprzęt Sony. Przez lata na konsolę ukazała się masa klasycznych tytułów, zapoczątkowały się serie, które do dziś nam towarzyszą, jak Resident Evil, Crash Bandicoot czy Gran Turismo. Jest to jeden z podstawowych sprzętów, jeśli chodzi o rozpoczęcie swojej przygody z retro i coś, na czym na pewno znajdziecie coś dla siebie. Osobiście w latach jej świetności nigdy nie posiadałem tej konsoli, ale z przyjemnością nadrabiałem klasyki na P S P, takie jak Crash czy Silent Hill, które dzięki warstwie kompatybilności działały bez większego problemu, co zbudowało we mnie warstwę fałszywej nostalgii? Ale wróćmy do tego, co jest tematem filmu, czyli aplikacji modchipa, by uruchamiać gry ze wszystkich regionów, homebrew czy backupów. Oczywiście posiadanych gier. Oczywiście. Ale po co robię to ja? Cóż, płyty C D to nośnik, który degraduje się dość szybko wraz z wiekiem. Płyty rysują się podczas używania, nawet jeśli jesteśmy bardzo ostrożni, więc tworzenie kopii swoich tytułów, by przedłużyć życie oryginałów, wydaje się dość rozsądne. To jeden z powodów. Kolejnym jest to, że zwyczajnie mogę. Jest to swego rodzaju wyzwanie i tego typu motywator jest dla mnie, szczerze mówiąc, wystarczający.
No więc plan wydawał się dość prosty. Tak się składa, że mam dość dużą ilość części do playaków, w czym jedną płytę z takim chipem. A miało wyglądać to tak. Wylutowuję ów chip, pakuję do swojego egzemplarza, testuję i wszystko będzie cacy. No ale doświadczcie tej przygody razem ze mną. Na pierwszy strzał wylutowuję moda ze starej płyty. Wszystko idzie gładko i po chwili mam gotowego chipa do wrzucenia do mojej playki. No więc siup z nią na stół operacyjny, rozkręcamy i co bardziej spostrzegawcze oko zauważy, że moja konsola, w zasadzie jej płyta główna, doświadczyła już sporo i była ratowana już przeze mnie z uszkodzeń, które wyrządził jej poprzedni właściciel. Na tym etapie zacząłem się już lekko stresować, ponieważ płyty pomiędzy sobą różniły się totalnie. No ale nic, uparcie brnę przed siebie. Po bardzo krótkim researchu okazuje się, że mod, który mam, to bardzo stara wersja Old Crow. Jeden z pierwszych modów, który miał kilka ważnych problemów, jak to, że wiele późniejszych gier potrafiło go wykryć, przez co blokowały swoje uruchomienie. I to, że nie do końca wiadomo, jaka dokładnie wersja tamtego moda może to być. Co czyni jego instalację, szczególnie na mojej płycie, do której w zasadzie brak dokładnych instrukcji jego instalacji, proces w zasadzie strzelaniem w ciemno. Ale cóż, wydubałem jakieś instrukcje, według których zgadzała się chociaż ilość kabli oraz model płyty. I no cóż, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, czy coś? No więc lutujemy, może się uda. Sam proces był dość prosty i po chwili było po wszystkim. Szybko skręciłem konsolę na gotowo, co w sumie było kolejną głupotą. I pora na test. Kurczę, konsola odpaliła. Mm, już czułem bąbelki szampana. Poleciałem po grę, by sprawdzić na początku, czy odpala jakiś oryginał. Wkładam płytę i... i... Jajo. Jedno wielkie jajo. Zero. Totalnie zero. Fajnie. Zrobiłem sobie duży przycisk do papieru. Takiej karuzeli emocji nie doświadczyłem dawno. W nerwach i rozczarowaniu zostawiłem temat na kilka dni, żeby złapać oddech i przemyśleć co teraz. Ah. Po weekendzie i zebraniu się w sobie sprawdziłem, czy konsola czyta chociaż płyty z muzyką. I całe szczęście z tym problemów nie było. No więc pojawiło mi się w głowie ziarno nadziei i motywacji. Bo może gdy wyciągnę chipa, wszystko wróci do normy? Już bez nagrywania wziąłem ją na stół i szybko wylutowałem to ustrojstwo. I uff, żyje. Biedactwo żyje. No ale przecież nie myśleliście chyba, że odpuszczę tak łatwo.
Sprawdziłem, czy ktoś jeszcze oferuje takie zaprogramowane już chipy na polskim internecie i o dziwo, tak. Znalazłem na Allegro dosłownie jedną aukcję od przemiłego pana, który sprzedaje chipy z wybranym przez nas wsadem pod naszą konsolę. I tak szybko chyba jeszcze nigdy nie klikałem kup teraz. Chip wysłany jeszcze tego samego dnia dotarł już kolejnego. No więc bez tracenia czasu, żeby zdążyć z filmem przed świętami, wziąłem go na stół. Do chipa dorzucone były od razu przewody. Żaden ze mnie wielki elektronik, więc wybaczcie moje umiejętności lutowania. I w żadnym wypadku nie traktujcie tego jako poradnik. Wydaje mi się, że nie muszę tego mówić. Ale tak długo jak kable się trzymają, jest połączenie, to zaliczam to do sukcesu. Otworzyłem konsolę i wziąłem się za podpinanie chipa. Od sprzedawcy dostałem jeszcze diagram połączenia tego malucha z wsadem Multimode trzy, który oczywiście pozwala na granie w tytuły z różnych regionów, odpalanie backupów, jak i oryginałów. No i działa z większością grubych szaraków. Niestety podczas lutowania padła mi kamera. No więc w skrócie, lutowanie poszło dość sprawnie. Na koniec sprawdziłem od wszelkiego wszystkie połączenia multimetrem i gdy wszystko wydawało się w porządku, poskładałem konsolę. A teraz pora na test. Najpierw jakiś oryginał. I jest. Odpala. To już spory sukces, biorąc pod uwagę poprzednią próbę. A teraz coś trudniejszego, czyli kopie zapasowe, które nagrałem na kultowe verbatimy. I działa! Do diabła to działa! W końcu! Po takich przygodach możemy odhaczyć sukces. Przetestowałem, jak widzicie, kilka bardziej znanych tytułów, jak Crash, Spyro czy Gran Turismo. I nie zauważyłem większych problemów. Gry wczytują się relatywnie szybko, mając na uwadze, że są to płyty C D, a i podejrzane jest to, że samo nagrywanie gier nie było problematyczne, bo z tego, co mówią internety, również i to potrafi być przygodą. Bo Playak jest wybredny, jeśli chodzi o markę płyt, prędkość nagrania czy samą nagrywarkę. Oczywiście sam chip to dopiero początek przygód z modyfikacjami, ale o tym w innym filmie, bo nie pakowałem tego chipa z myślą o graniu w chamskie piraty. Oj nie! Podsumowując, zawsze przed podjęciem takiego tematu dobrze zbadajcie to, jak podejść do danego projektu. Niby to oczywiste, a sam popełniłem ten błąd. Liczę, że obserwowanie moich zmagań w jakiś sposób was zaciekawiło, a może i rozbawiło. Na ten moment ode mnie to już wszystko. Niech Playak będzie z wami i mam nadzieję, że podobał wam się ten materiał. Do zobaczenia. Hej!